Witajcie! Dzisiaj postanowiłam nagrać mini vlogmasa. Te osoby, które są tutaj ze mną od zeszłego roku, wiedzą, że piekę chleby na zakwasie i dzisiaj postanowiłam uruchomić moje zakwasy. Miałam małą przerwę w pieczeniu chlebków i przed świętami postanowiłam, że odnowię moje zakwasiki, które czekały na tą chwilę w lodówce, żeby mieć święta świeże, własnoręcznie wypieczone chlebki. Także teraz zapraszam Was do dokarmiania zakwasu, ponieważ no, troszeczkę stały niedokarmiane w lodówce i muszę przez parę dni podokarmiać te zakwasiki, żeby były odpowiednio mocne, kiedy przyjdzie na nie czas. Mam dwa zakwasy. Ten zakwas to jest zakwas na mące żytniej, a tutaj zakwas pszenny na mące graham. I zacznę od dokarmiania tego żytniego. Do każdego zakwasu dodam po 20 gramów mąki i 20 gramów wody. Wymieszamy sobie to dokładnie i odstawię w ciepłe miejsce, żeby sobie ten mój zakwasik popracował. Dobrze. Tu jest właśnie ten żytni zakwas, który przed chwilą dokarmiłam. A teraz przechodzimy do grahamowego.
I tutaj będzie około. Troszeczkę mniej dam tutaj wody, bo z wczorajszego dokarmiania jeszcze została, więc zrobimy go trochę bardziej gęstego. Będzie bardziej gęsty ten zakwas. Ok. I tutaj jest dokarmiony zakwas grahamowy. Nie wiem, czy tutaj widać. O, widać troszeczkę. Widać bąbelki, jak zaczynają drożdże pracować w tych zakwasach. O, tutaj z boku widać bąbelki gazu, a tutaj w żytnim troszeczkę mniej, w grahamowym bardziej widać. O. No, to powinno się mi udać coś upiec w weekend z tych zakwasików. Przykryłam nakrętkami. Nie zakręcam, tylko przykrywam, żeby był lekki dopływ powietrza do tych słoików i odstawiam w ciepłe miejsce, żeby dać zakwasom czas na pracę.
Woreczki z dnia 11 otwarte, więc mogę zabierać się do dziergania sweterka Jolly Jumper. Z każdym otwartym pudełkiem z kalendarza adwentowego Hedgehog Fibers mam coraz większą ochotę, aby zacząć dziergać tymi moteczkami, ale powstrzymuję się, ponieważ wiem, że jak zacznę dziergać motkami od Beaty Jezek, to Jolly Jumper nie zostanie dokończony, także trzymam się postanowienia, że najpierw sweter musi być skończony tymi motkami, które kupiłam w sklepie Love and Speckles, a Hedgehog Fibers musi poczekać na swoją kolej na styczeń. Także teraz pokażę, w którym miejscu jestem z sweterkiem i jak nazywały się te ostatnie trzy motki, czyli z dnia 9, 10, 11, które otwarłam. Jeden już z nich się dzierga, także zapraszam do obejrzenia tego mojego małego, kolorowego dzieła. Teraz jestem w tym miejscu, tu jest prawy przód, tu jest prawa strona tyłu swetra i teraz dziergam takim różem. To jest dziewiątka i dziewiątka nazywa się Coral Bells. I tutaj już powoli będę się zbliżała do rozdzielenia swetra od ramion. Także jeszcze tutaj parę rzędów i będzie końcówka tej części. Mam nadzieję, że do piątku uda mi się to zrobić, abym w weekend mogła pracować nad tą drugą częścią swetra, czyli lewą stroną. To jest motek z wczorajszego dnia i on nazywa się Pink Anemone. A to jest z dzisiejszego woreczka i ten kolor nazywa się Blush Magnolia. Tutaj są porozstawiane worki po kolei, żebym się nie pomyliła, dziergając tą lewą stronę sweterka.
I ja je rozdzielam na połowę, tak żebym miała po równo, żeby te paski później wyglądały tak samo z jednej i z drugiej strony swetra. Także każdy motek później po otwarciu woreczka przedzielam od razu na, no w zasadzie nie od razu, przedzielam na dwie części przed włożeniem danego koloru na druty, aby być pewną, że później ten sweter kolorystycznie będzie symetryczny.
Nie ma jak kolejna kawka do dziergania, a obok kawy leży książka, która już jest u mnie od dobrych 2 lat, jeśli nie więcej, The Power of Knitting, którą niestety jeszcze nie przeczytałam i zamierzam się w ten okres świąteczny za nią zabrać. Jest to książka napisana przez panią Loretę Napoleoni i mówi o historii dziergania, jak ten świat dziewiarski przez wieki się kształtował. Także wypadałoby w końcu zabrać się za tą książkę. Trzymajcie kciuki, aby wszystkie moje plany na ten grudzień się ziściły, czyli sweter, książka, książka, sweter.
Minęła godzinka, bo dwie od dokarmienia zakwasów i tutaj jest żytni. Są przepiękne bąbleczki. Także jest żywy, żywy zakwas i powinno coś z niego wyjść. A ten grahamowy też bąbelkuje dalej. Także w sobotę będę nastawiała chlebki.